Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I'm rational. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Stop claiming what you own, don't think about the show. We're all playing the same game, waiting on alone. We're unknown and known.
Siema. Robię w ziemniakach kultywatorem z pręsową, jak się was mówi. Trochę wam nagram, później będziemy robić w malinach. Taki vlog trochę z pracy, znowu trzydziestka, mam nadzieję, że to się jeszcze pojawi. Teraz o na wiosnę zużywany Ferguson, tak już pod wakacje z Ferguson jecham, a sześćdziesiątka no była na wiosnę. Myślałem, że będą dwa filmy z sześćdziesiątką. O kurde. Ale był jeden. A najprawdopodobniej będzie jeszcze jeden kiedyś. I to nie z pracy polowej. No to może ktoś zgadnie. Od razu powiem, nie, nie będzie żadne malowanie. Bo pewnie już się może parę osób pomyśli, że będę malować sześćdziesiąt, ale nie. Nie będzie mi, ja bym jej w ogóle teraz nie malował, bo ładna w oryginale, czekajcie, muszę podnosimy na maksa, żeby tak się przez to nie wrąbać. Dobra, to nagram coś trochę jeszcze.
Pod pszenicę to był rozsiewany ten nawóz, Fosfarm cztery, dziesięć, piętnaście. I w środku jest chyba jeszcze, tu już był jeszcze rozsiewany chyba. No to worek jest taki świeży. No jest ten fosfor i chyba wapmak, ale nie jestem pewny. Najprawdopodobniej, o, wapmak był siany. Siany, bo są nowe worki. No. Do jakiejś kredy. Tu składujemy ziemniaki, o, nic nie widać, ale taka komnata tajemnic. Co w drugiej jest gruz, to coś wam jeszcze pewnie dogram. Nagranie teraz nie będzie takie dobre, bo muszę doświetlić. O, patrzcie, jak tu popuszczały kiełki. Tu, o, tu jest ten, którego wyrwałem. W piwnicy, w piwnicy wilgotno. A patrzcie na tego. W piwnicy jest wilgotno, no i rosną. Taki bunkier trochę to wygląda. No tu się wsypywało kiedyś ziemniaki, a teraz normalnie tu nosimy i z wykopów wam planowałem nagrać film. Tyle zostało. Tu trochę i tam trochę. Tyle jest ziemniaków. Ziemniaków w tej piwnicy. Na a to z półtora miesiąca, może niecałe, będzie i będzie się kopało już zwykłe. Znaczy no, świeże. Jestem tu na podwórku, gdzie jest sześćdziesiątka. Tu jest obora. Tak to wygląda. Tutaj były krowy. Tu chyba też był. No tak, chyba też były, nie wiem dokładnie. Tu były króliki trzy lata temu. O, tu jest taki, tam się przy z góry zrzucało słomę, siano. Na górze bym wam nagrywał, ale tam jest tak ciemno, że tam nic nawet nie będzie widać.
A to jest zbiornik. Przypomina on wam coś? E, to jest zbiornik taki jak jest, taki ma beczka. Tylko beczka ma cztery tysiące litrów, a ten jest chyba trzy i pół. Albo trzy chyba. Łubin na tym polu jest chyba, nawet nie wiem czy nie wyższy i mniej badyla jest. No bajty, no jest chyba mniej badyla. A beczkę kupiliśmy tam z beczkę. To jest półtora hektara. Jest tam daleko. Się to kończy. Tu kiedyś były drzewa. Tutaj są u sąsiada. I chyba pierwszą pracą sześćdziesiątki to było właśnie wyrywanie tych drzew. Bo to jak mi coś się chyba, z tego co pamiętam, to chyba pierwszą pracą sześćdziesiątki to było wyrywanie drzew. Stodoła zarośnięta tu chaszczami, kurde. Sporo tutaj tego. I z tym jakby to było też nasze, to by były trzy hektary. A to pole jest takie wąskie, ale długie, fajnie się je uprawia. Może tam się przejdę i zobaczę dalej, ale nie wiem jeszcze. Tu jest jeszcze opryskiwacz. Jakieś ugraty. Tu zawsze stoi sadzarka. Tu pług. O, tam są jeszcze maszyny ciekawe. To jest rama od motoru. Tu będzie zdjęcie, jak on wygląda. Jest od niego bak schowany i schowek jeszcze w oryginalnym kolorze. A tu jest wóz. Tu jest przyczepka. Tu mamy zgrabiar-, zgrabiarkę, przetrząsarkę. No, widzicie, jakoś jako, jako została tu. No. Tu jest coś, jakiś wóz, tu zderzak od Poloneza. Tu jest kosiarka konna. Tam jest opon, tu jest opona od siuntki. I na samym końcu się kryje rozsiewacz do nawozów kos. Więc tu sporo trochę tych skarbów jest. Tu W S K. Tu maszyna. Żeby nie było, że nie ma, że nie mamy jej. Mamy.
Przyczepa nawet stoi. Magic.
Weź to wiadro. A bolec?
A nie trzeba tamtej zabrać?
Nie.
Bo chyba by pasowało zabrać, ci powiem. Do przodu. Dla zach...
A ty nie dałeś gdzie zabrać?
Dla zachęci dostajesz piątkę, a za manewrowanie dostajesz dwójkę.
Weź to wiadro.
Wypryskamy sobie resztę oprysków. Została. Tu przy tych gratach i tak to. No, nie wyjdzie do przodu. Ręcznie. Musimy sobie trochę to za blisko chyba. Pewnie za blisko, dobra.
Nalewam jeszcze tak trochę wody, tak z trzydzieści litrów i wypryskam. To lepiej tak zrobić niż nie, bo tam może w dyszach coś pozostawało. I no, bez kabiny się lepiej pryska, bo tam lepiej do tego sięgać, a z kabiną też jest dobrze. Według mnie, no ale to jest tylko moja opinia.